Witam kochani, witam, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, w Mateuszu szesnastym rozdziale <clears throat> czytamy o tym, jak Jezus najpierw błogosławi Piotra. Gdy Piotr mówi mu, gdy Jezus się pyta, kim ja jestem, i tylko Piotr ma właściwą odpowiedź, aczkolwiek Jezus tłumaczy, że ty masz właściwą odpowiedź, ale ty sam z siebie tego nie powiedziałeś. Tak więc dobrze, powiedzia- dobrze twoje usta wypowiedziały, ale pamiętaj, mój Ojciec ci to objawił. Tak więc nie z ciebie to wyszło, Piotrze. Za kilka chwil Jezus mówi o tym, że będzie ukrzyżowany. Wiele wycierpi, że będzie ukrzyżowany, będzie i zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. I po raz kolejny, kochani, <clears throat> wszyscy słyszeli tylko to, co najgorsze. Tylko słyszeli, że będzie Jezus cierpiał, zabity, ale nikt do niego nie podszedł, jak to zmartwychwstaniesz? Kochani, nikt nie przefiltrował tego. Nikt z nich nie usłyszał tego. Wszyscy usłyszeli najgorsze. Prawda? Dlatego Piotr powiedział, Panie, nie Tobie to. Ponieważ słyszał tylko, że będzie zabity. Ale Jezus, obróciwszy się, rzekł, rzekł do niego, rzekł, rzekł Piotrowi. I kochani, tu, tu jest wiele nauk z tym wersetem. Najpierw przeczytam, co powiedział. Idź precz ode mnie, szatanie, jesteś mi zgorszeniem, bo nie myślisz o tym, co boskie, lecz o tym, co ludzkie. <clears throat> Kochani, jest wiele nauki. Jedna z nich mówi, on nie powiedział tego do Piotra, on powiedział to do ducha, do szatana, prawda, który przez Piotra ustami powiedział. Kochani, a tutaj czytam wyraźnie, on powiedział to Piotrowi. On powiedział to Piotrowi. Bo w innym wersecie Piotrowi Jezus powiedział <clears throat> już po zmartwychwstaniu, bodajże to jest Ewangelii Jana, że ty, gdy już dostaniesz Ducha Świętego, gdy się na nowo narodzisz, wzmacniaj swoich braci i siostry.
Piotrze, czy mnie kochasz? Pamiętacie to, prawda? Więc sami już tam sobie skoczcie i to zobaczcie. Ale zobaczcie, kochani, co następne, co następnego czytamy. Następny już werset po dwudziestym trzecim, dwudziestym czwartym. Akurat wtedy Jezus mówi. Wtedy Jezus rzekł do uczniów swoich: jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie i weźmie krzyż swój i niech idzie za mną. Kochani, właśnie odpowiedzią, co Jezus miał na myśli, jest wcześniejszy werset. <clears throat> Gdyż Piotr to, co powiedział, powiedział to od siebie. Zaprzyj się samego, musisz się zaprzeć samego siebie. Jezus zaparł się samego siebie. Zszedł z niebios. Wstąpił, przybrał ciało ludzkie. Zaparł się samego siebie, siebie i powiedział: chodźcie za mną, zaprzyjcie się samego siebie, przestańcie myśleć ludzkimi kategoriami. Umrzesz, umrzesz tutaj, tym ciałem, tylko, tylko tym ciałem umrzesz, ale tak jak to Paweł napisał, że z jednej strony chciałbym umrzeć i być z Chrystusem, ponieważ to jest bardziej szlachetne, ale ze względu na was zostaję, czy chcę zostać, nie, zostaję, napisał, ze względu na was. Jezus miał, prawda, może Jezus miał to samo. Nie, chociaż nie, nie mógł, nie mógł tego mieć. Przepraszam za ten głupi statement. Jezus tego nie miał. Jezus był zdecydowany, że On dla miłości przyjdzie i On za nas umrze. Weźmie ciało ludzkie, On weźmie takie poświęcenie. <clears throat> Dlaczego więc my tak bardzo się boimy tej śmierci? Prawda? Więc zaprzyj się samego siebie, tego ciała, cielesności. Piotrze, to cielesność przed ciebie przemówiła. Cielesność jest szatanem, jest światem. Jezus powiedział w innym miejscu w Ewangelii Jana, <clears throat> że przyszedłem tutaj po to, żeby obnaży, obnażyć świat, że jego uczynki są złe, uczynki świata. Myślenie, te myślenie jak myśli świat, ponieważ świat myśli przeciwnie niż Królestwo Boże, Królestwo Niebieskie. Świat myśli cały czas tylko o tym, żebyśmy byli błogosławieni o sobie, a już osoba, która zaczyna łapać Jezusa jako tako, myśli, że tu chodzi o błogosławieństwo. No chyba że od razu się urodzi, wychowa we właściwym zborze, gdzie, tego, gdzie tej głupota nie jest uczona. Więc kochani, zaparcie się samego siebie to jest właśnie, to jest właśnie yy, odwrócie, odwrócenie się od cielesności ludzkiej, samego siebie, samolubności, tego jak człowiek myśli sam siebie, sam o sobie. Pozdrawiam.